Stop, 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 stop. O stop, nie liczymy tego. Drodzy Państwo, proszę zachować swoje pupilki daleko od tych szranków, bo jak sami widzicie, walki są dynamiczne i mogą się źle skończyć dla nich. Dobrze by było, żeby dzieci wstały. Dzieci niech wstaną i niech stoją. Tak będzie lepiej dla nich. Zdążą szybciej umyknąć.
Jak?
Jedziesz, Szymon!
Patrz, jak się miecz gnie.
Patrz, jak się można częściej.
Tylko minuta!
Dajesz!
Co jest znowu to?
Sypią się.
Przypominam tylko rycerzom, że nie ma kopnięć. Raczej prowadzimy turniej rycerski.
Niżej, Szymon, niżej!
Stop! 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 To już było po stop.